Ja mimo wszystko myślę, że wszystko jest po coś i wszystko jakoś się układa i zazębia w taką jedną całość, tylko jeżeli mamy czas albo chwilę, żeby usiąść i przemyśleć, albo wyciągnąć z różnych rzeczy jakieś wnioski, wtedy zauważamy takie rzeczy, o których zaraz powiem. Słuchajcie, ten werset, o którym wspomniałem, który wam przeczytałem na początku tego swojego całego wywodu. Wiecie co, ja podniosłem tę książeczkę i z tej książeczki wysunął się taki obrazek. I wyleciał tam, nie pamiętam już co było na tym obrazku, ale pamiętam, że podniosłem ten obrazek i przeczytałem ten tekst. Tylko raz. Nigdy wcześniej się z tym nie spotkałem, ale miałem takie, ciekawe, że no interesujące, że czemu akurat teraz to mi wypadło, nie? Także powtórzę to teraz. Lecz ci, którzy zaufali Panu, odzyskują siły, wzbijają się na skrzydłach jak orły, biegną i nie mdleją. No, to jest taki cytat z tego obrazka, który jakoś zapadł mi w pamięć. Jakoś tak mi ten tekst zapadł w pamięć, że pamiętam go do tej pory, no nie? I jakoś czuję, że to mnie niesie, że mówiłem wam, że ja tam codziennie rano tam zmawiam jakąś tam swoją modlitwę, no nie?